Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Światem rządzą Donald Trump, Xi Jinping, Władimir Putin i Karol Nawrocki. Jesteś tego pewien? Cały świat oplata gęsta sieć agentów, którzy tworzą kolektywny rząd światowy. Nie doceniasz ich, nie zauważasz, ale czujesz, że gdzieś są.
Ale tu śmierdzi.
Dziękuję. Żulę numer pięć.
W każdym kraju mają swoje macki. Bez twojej wiedzy i zgody od lat kreują wydarzenia na świecie. Komunikują się międzynarodowym szyfrem.
Będzie pan zadowolony, kierowniku. Ale mi zeszło, mogłem się jednak napić.
On its own now, but with Columbia near at hand.
Kierowniku, masz pięć złotych? Bo tu nikt nie ma.
Czy pan coś pił dzisiaj? Alkohol?
No, a jaki, a jaki jest problem?
<laughs> Przegrałeś, jesteś papieżem.
Nie lubię mszalnego.
Nikt nie lubi. Idziesz, idziesz.
A teraz przyszło im stanąć przed najważniejszym zadaniem. Odbić Rosję z rąk szaleńca przez sabotaż jego armii.
Sasza, ty nie dasz rady? Ty nie dasz rady? No dawaj, no! Ale urwał.
Kolego, tego nie zabezpieczaj! Ona sama pojedzie! No, mówiłam?
Daleko poleci. Osobiście napełniałem prochem.
Kiłanu. Pamela. Profesor.
Tak ci nikt nie uwierzy, kierowniku.
Kod kierowników. Premiera jesienią. Tylko na dobrych wysypiskach.